Siemka, jestem Pel. Dziś Minecraft już tutaj troszkę uszykowałem przed waszym przybyciem na tą wyspę. Na, na tą wyspę, o mój Boże, na ten świat. Wyrównamy sobie teren na chatkę. Na początku się będzie troszeczkę lagować, ale to jest wina e, tego, no, że się renderuje. Tak. To pójdę tam sobie. O mój Boże, co to się dzieje? Niech się to zrenderuje. Minecrafcie, renderuj się. Renderuj się, bocie. No. Nie no, muszę sobie ustawić tą opcję grafiki na minimum. Video settings. Minimap levels. Co to ma być? osiem do siedmiu. Tutaj sobie zrobię z sześćdziesiąt F P S-ików. Done. Gdzie było to coś wspomniane o mini mapce? Tak tylko mówię. Co to jest takie zielone? Pokopmy sobie. Właściwie czemu tam ta góra się jeszcze nie zrenderowała? Przecież tam była taka wielka góra. Noc! Dym, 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 dym. O nie. Przecież ja gram na Peacefulu. Easy. I am noob. And I know that. La. Maksimum, minimum. Maksimum. Jeszcze nie ma tutaj takiego pośredniaczka. Pośredniaczka, kreatoraczka. Tak, pewnie ta rzecz was szokuje. No ja mnie też nie będę ukrywał. Po prostu ja nie wiem, czemu ja chcę nagrywać na tym komputerze, po prostu nagrywanie w takie dni szkolne, gdzie nie mam dostępu do lepszego komputera, jest fajne. Nie wiem, czemu właśnie w dni szkolne mi bierze do nagrywania YouTube'a. Kurka! Ja tą kurkę zaklepuję. Ona będzie kiedyś moja. No nie wierzę. Jeszcze tego nie naprawili, żeby te rzeczy spadały. Czy to jest takie... Czy to jest takie trudne? Minecraft na luźno. W sumie to mogłem to zrobić wcześniej, ponieważ no w sumie teraz to mogę zacząć gadać o swoim kanale na YouTube. Da się. <laughs> Jest moja łopata!
Dziwne, że te... to cię kręci. Powinno być odwrócony cały czas w stronę gracza. Takich dwóch graczy. Serwer is coś tam, coś tam, serwer. Taki bóg, taki lag na serwerze, ponieważ dwóch graczy stanęło obok jednego itemku i serwer nie wiedział gdzie. O, w dupę. Przecież ja gram na tym, na easy. Zrobię sobie chatkę. Tutaj. Nie, nie, tutaj. Tutaj. Boże. Jaka, jaka prowizorka. Przecież to nie jest godne mnie. Już wiem, co tutaj takie coś zrobię. Patrz, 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 patrzcie ten trik, tak? Ło! Michał, jaki ty jesteś koks. No wiem. Na wejściu. Pokopmy piaskiem. Piaskiem ziemię. Już myślałem, że tam był gdzieś, co ukazał się. Czy tutaj? Tutaj. Ciekawe, czemu mi się laguje, jak nagrywam Minecrafta. Ale fajne. Bug. Pająki są na dworze. Pająki, panie. Panie. Panie, co pan? Dobra, tu jeszcze może być taki fajny dircie pokazany. Idź, panie. Skampiłem się za krzaczkiem. Kurka! Nigdy jej nie puszczę. Ju. Ty będziesz moją kurką od teraz. Dziwne, że ja jestem niby pod ziemią. Aha. Dobra, wycofuję to, co chciałem powiedzieć teraz. Kurko, nie kokocz mi tu. Spokojnie. Panie Didio. Chciałbym rozwalić taki klocek, żebyś to mogło być w takiej dziurze w tym domu jakby. Okej. I ten klocek jeszcze rozwala? Jest. Wezmę sobie kurkę! Dziękuję.
Zamyśliłem się. Muszę zrobić teraz drabinkę. Dzięki której będę mógł wejść do mojej kurki. Mhm, mhm. Potrzebne są mi patyki chyba. No to zróbmy tak z dziesięć i to wyjdzie. A ja jestem Uber Pro O P ciemny. Mam sześćdziesiąt ileś tam staków. Po co ja tak robię w kole? Potrzebuję tylko jeden. No nie, idziecie. Po! Czemu nie grubego patyczka? Kurko, dam ci zaraz, będziesz miała. Kurko. Idź pan. Już się bałem, że nie mogę. Czekaj, kurko, dam ci oświetlenie. Będziesz żyła w ciemności. Nie, zrobię to tak. Tutaj tak zrobię. Co? Z czym kurka się trzeba zadbać? I tutaj tak. Ciekawe, czy kurka może chodzić po drabinie. Proszę, taki skill tak. Okej. To będzie jeden z krótkich odcinków. Mm. Zapoznanie się... O mój Boże, nie umiem... Nie, no nie, nie umiem chodzić, kiedy mam F pięć włączone. Tak, tak. Minecraft. Zapoznanie się z kurką i udomowienie jej. Część pierwsza. Cięcie i na razie.